No nie wytrzymam. Naraziłeś się.
Przepraszam bardzo, ale jest taka zasada, że jak ktoś jest po słoikach alkoholu, to nie bierze.
Pan chce zimne piwo za 150 zł, czy nie?
Przywitaj się najpierw.
No nie mogę, a przed kamerą to ja zawsze najpierw.
I go on dear without you. You took the part that once of my heart, so why not take all of me? So why not all of me? So why not take all of me?
Bo jak nie przyjdziecie, to nie dowiecie się co i jak, nie?
No, dawać tutaj do nas.
Szybciej, szybciej, bo chcemy tańczyć, nie?
Szanowni przyjaciele, mogę tak powiedzieć, bo nie wzgardziliście naszym zaproszeniem na piąty, mogę powiedzieć, międzynarodowy zlot kampingu i karawaningu Air Show Radom 2013. Jesteśmy radzi, że żeście przyjechali tutaj na tą ziemię i zaszczycili swoją obecnością. Bardzo wszystkich serdecznie witam i pozdrawiam. Proszę Państwa, właściwym powodem naszego spotkania są jutrzejsze pokazy lotnicze na terenie lotniska w Radomiu, które mieści się w Sadkowie. Wyjeżdżamy jutro na te pokazy o godzinie 10:30. Proszę Państwa, <clears throat> nasz zlot jest pod patronatem pana starosty, pana Włodzimierza Bojarskiemu wraz z małżonką.
Impreza dzisiejsza będzie trwała do godziny 1 w nocy. Jeżeli ktoś chce przedłużać imprezę dalej przy swoich kamperach, nie ma problemu. Proszę tylko o poszanowanie sąsiadów.
Źle popaść. I można popaść, różnie to bywało. Można popaść na przykład do więźnia. Dziś na ścianie wydrapałem. Taka piosenka macie. Łyżką twoje inicjały i kotwicę też łykałem. Choć wspomnienia spać nie dały, obudziłem się wymięty, cały mokry i zmęczony. Dzielą nas kran grube pręty, czułem jakoś tak zmartwiony. I tylko mi ciebie brak w tym więźniu, i tylko mi ciebie brak, ciebie tu, tylko mi ciebie brak w tym więźniu, i tylko mi ciebie brak, ciebie tu. Błyszczą szczyty na mych rękach, choć na dworze całkiem ciemno, gdzieś na płycie sąsiad stęka. Kiedy będziesz razem ze mną, kiedy wątpię, że patrzyłem, popatrz tatuaże, kiedy szczupłe twoje łyżki oplotą mnie żołnierze. I tylko mi ciebie brak w tym więźniu, i tylko mi ciebie brak, ciebie tu, i tylko mi ciebie brak.
Machamy, machamy, schodzimy. Tak, a teraz już bliżej, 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 bo ręce jeszcze. Uwaga. Trąba, brawa. Jeszcze, jeszcze. Zmiana. Zmiana, lewa noga. Uwaga, już! Już! No.
Po coś do dziewczyn czarny
Zobacz to, co zrobiłem. Spróbuj. Ale próbuj.
Po coś do dziewczyn czarny.
Na czas? Na czas lecimy? Na czas? Na czas. Zaraz, zaraz.
Telefon do przyjaciela dla mieszkańców. Kurde, ile?
Proszę, co jeszcze?
Ja pilnuję regulaminu.
Halo, halo, zapraszamy! Słuchajcie, jak chcecie? Cichości? Jak wolicie?
Jedno wam poradzę, nie zdradzajcie odpowiedzi przeciwnikom, bo dajecie im szansę.
O pomnikach to ja nie. A wy co tak?
Ale jak przegrasz, to możesz i kopa zapalić. A ja powiem.
Masz tylko jeden błąd. Magda wygrała. Tak! Dokładnie tak.
I gdzie by nie było.
To się zaczyna, to się i kończy. Bardzo jesteśmy radzi, że żeście do nas przyjechali, spędzili z nami te 3 dni. Nie wiem, jak Państwo tutaj się bawili, ale my jesteśmy zadowoleni z tego, że tak licznie żeście nas odwiedzili.
My też.
Wszystkim serdecznie tutaj dziękuję za zorganizowanie tego zlotu. Ja myślę, że nie będziemy już przedłużać tego naszego spotkania. Dziękuję serdecznie. Kto chce zostać do jutra, nie ma żadnego problemu.
No słuchajcie, specjalnie dla nas. To zamówiliśmy, także to są Su-22, specjalnie wzięły kurs tutaj na nas.
Proszę Państwa, a teraz obyczajem zlotów zaśpiewamy nasz hymn karawaningowców na zakończenie. Przyjaciół mieć to dobra rzecz, nie musi się już bać. Do grona swego przyjmie cię karawaniarz.
Ogniska już dogasa blask, za ręce chwyćmy się. Złączone serca wszystkich nas, to znak przyjaźni jest. Złączone serca wszystkich nas, to znak przyjaźni jest. Piąty jubileuszowy zlot kampingu i karawaningu naszego klubu Łabędź uważam za zamknięty. Dziękuję i życzę szerokiej drogi tym, co już wyjeżdżają.
Watch as Captain Androulakis traces a figure eight over the Radom airfield.